Siema ludzie, z tej strony megnes i chyba znalazłem właśnie polskie. No tak, no. Tak. Znalazłem coś polskiego. Okej. Dobra, no to mamy Polskę. Yeah, biorę sobie fajny kostium. Jakiś, wiecie, jakiś na przykład czerwonego. No. Dobra, jedyne co zmieniłem to kolor i czerwonego glutka mam teraz na głowie zamiast fioletowego. Okej. No i let's go! Crewmate. No nie fajnie. No nie fajnie. Ale robimy jakieś taski. Tutaj mamy jakieś taski. Nie mamy żadnych tasków. Tutaj na pewno będzie task. Czy ja coś mówiłem? Nie wydaje mi się. No oczywiście gaś, gaśnie światło, kto by się tego spodziewał. Tutaj mamy taska i zaraz mnie ktoś zabije pewnie w tym kąciku. Nie. Rose jest. Nie no. Może nie jest. Nie, nic nie mówię. Ale mi się wydaje, że jest Rose właśnie. No nie wierzę. Myślałem, że się obejdzie bez w ogóle żadnych naklejek, bez blurowania. A niestety nie. Muszę zablurować. Znaczy nie zablurować, co ja gadam. Ale muszę... No, naklejki dać, bo tutaj ludzie się nie umieją zachowywać. Naprawdę, to są takie bad grille. Rose, nie wkurzaj mnie. Ta, kurde. Ta, ta. Ja pinkole, nie wierzę. Ale udaje. Ale udaje, Boże. Aż mnie oczy bolą od tego udawania, Boże. Zaraz. Red. O kurde, Red, czy ty popełniłeś zabójstwo? Red, czy ty zabójstwo popełniłeś?
Nie no, Rose sus mega. Rose sus, no. Nie no, chyba to widzicie. No, ja daję od razu, nie no. Czemu Purple jest impostorem? A i tak dałem na Rose, bo Rose mi się wydaje bardzo podejrzana. I, mm, i musi być impostorem. No dobra, to teraz tylko Rose wyautujemy i będzie git. Zaraz, ale zauważyliście, że ja nie mam żadnych tasków w ogóle? Ja nawet tasków w medbayu nie mam, ja nie mam żadnych tasków. Ja myślę, że to może być Red. Ale nic nie... Mam taska nareszcie. Tutaj taski. Nawet dwa! Nie wiem, czy te taski się dostaje więcej, ale... Już mi pokazuje strzałka, co muszę zrobić. Szybciutko, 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 tutaj, tutaj mam bliżej chyba. Tak. Zaraz wszystkie taski zrobimy. Tylko że ja tutaj taski robię. Ale szary wie, że to nie jest task, nie? Rose sus. Pat. Navi. Pat Navi? Jest tu jakiś typ. Pat Navi. Chyba nie. Nie no, Rose ja wywalam i tyle, mam to gdzieś. Nie no, Rose jest mega podejrzana. Rose i Red są najbardziej sus ludźmi na tym pinkolonym statku. O kurde, i teraz chcą mnie wywalić na sto procent. No to jest Red, to jest Red, to jest Red, to jest Red. O, to jest Red. O kurde, ja wiem. Nie no, to jest Red. No Red, no kurde, to jest Red. No, no Red, no. To jest Red, nie no, ja, ja wiem.
No. Ja jestem Crewmate. Robiłem wszędzie taski. Czerwony leci. Nie no, jak ktoś na mnie zagłosował, to to na pewno był czerwony, a więc... Aj, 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 czerwony lecisz, impostorze. Tak! Jest! Jest! Dobrze! Mówiłem, że red sus. Play again. Dobra. Let's go! Mm, tutaj weźmiemy sobie biały. Cyan. Kurde, ja chcę biały. A dobra, niech będzie. I będę lekarzem. Albo nie, będę marynarzem, tak, będę marynarzem. Okej. Mm. Dobra. Uuu, jakie ładne. Jakie fajne. No podoba mi się ta combination. Gwia- ten, jaki fajny kwiatek. Ale nie, no ja nie chcę kwiatka. Jaka antenka kozacka. Nie no, nie mam antenki. Nie ma, nie mogę, niestety. Ale mogę... Uff. Ale fajny skinek. Wszystko kupione tutaj właściwie. Ale mogę być też robotem, nie? Dobra, będę robotem. No, dużo nie zrobiłem, no ale przynajmniej jestem robotem. Z zniszczoną antenką i ten robot jest killerem. Jednak nie. Myślałem, że to będzie bat robot. Ale nie, to jest bat crewmate. Crewmate. Nie crewmate. Crewmate. No dlaczego ja nie mam karty do zrobienia? Nie no, Life mnie rozpinkoli od razu, nie? Nie no, Lime nie robi, naprawdę. Nie no, Lime to jest na, na sto procent.
Lime sus, na sto procent to będzie lime, nie no. Blue Grey? Blue Grey. Dobra. Myślałem, że Blue Grey jakie jest, jakieś jest powiązanie. Nie no. Jak Lime sus, to wiadomo, kto wyleci, nie? Ja piszę Lime sus, to wiadomo, Lime lecisz. Naura. Niera. Lime. No Lime, ty śmietniku walony. Pewnie trzech impostorów na mnie zagłosowało. Co za śmietnik. Pewnie trzech impostorów na mnie zagłosowało, no a jak? Bez komentarza, naprawdę. O kurde. Boli to oszustwo Lime'a. Boli. Boli, naprawdę boli. Ah. Boli. Ah. Nie no, Lime to jest na bank. Grey na sto procent nie jest, albo jest awkiem. Aha. Nie no, Lime go teraz rozwali, nie? Nie. Nie wiem. Dobra, nie, no ja nic nie mówię. Może to jest Lime, może to nie jest Lime, ale wiem, że to jest jeden z tych dwóch. Na sto procent. Czy Lime, czy Black. Jak Lime zgłosił, to, to jest self. No to musi być Lime albo Black na sto procent. Czemu kurde ja? Fiolet? Piotr. Aha, okej. No dobra. Nie mogę na nikogo zagłosować, ponieważ nie żyję. Ale nieważne. Smutna żaba. Skip pad. Nie. Ani czarny. To nie było ani czarny, ani lime. No dziwne. No ale okej. Ajajaj, no myliłem się co do nich. Trzeba ich przeprosić. Co ja robię?
Do czego mnie korci aż? Od czegoś trzeba zacząć, nie? Dobra, może wyjdę z tego tutaj i wejdziemy na jakiś inny. Może na Cruella. Nie, za dużo osób. Jest White! Jest! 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 Zaraz jestem robotem. Dobra, słuchajcie, jestem w trakcie rozgrywki, bo mi siostra weszła. Ogólnie to pewnie y, zagram ten mecz i będzie koniec odcinka, ale postaram wam się nagrać y, to, co tu się dzieje, najważniejsze momenty. Ogólnie jest zebranie, zginęło dwie osoby, nie wiem, o co chodzi. Zrobiłem kilka tasków, a więc głosujemy na pierwszą, lepszą osobę, no i właściwie tyle. Dobra, nie uwierzycie, ale zabił mnie fioletowy. A ja sobie robiłem taski ładnie, wszystko gites. A więc fioletowy ogólnie jest impostorem, to chciałem wam powiedzieć. I właściwie po tej rundzie yy, kończymy ten odcinek. Jak kurde. Co? Ja wam gwarantuję na moje życie, że fioletowy mnie zabił. To pewnie był swap shifter. Ktoś się w niego zamienił, fioletowego. Ale gwarantuję wam, że osoba, która jest impostorem, się zamieniła w y, Francji i mnie zabiła. A więc jak coś, to myślałem, że to jest fioletowy, to pewnie jest swap shifter. A więc no, nieciekawie. Czemu oni gadają po jakichś językach, jakiś S L Amaritalino, coś tam, coś tam, Con Verde, nie, nie rozumiem tego. Co oni pinkolą? Co oni pikolą? Serca? Może chodzi o różowego. Nie, na sto procent to będzie banana. Znaczy nie wiem, dlaczego tak mówię, ale myślę, że to będzie banana, ponieważ tak myślę. Kurczę, miałem, a mam tak fajne to megnes. Tam koło takiego bałwanka. Taki ładny on jest. No i kto się tego spodziewał? Banana akurat powiedziałem i to jest banana. Proszę. Przyciszyłem, o nie.
czterysta czterdzieści fasolek. Dobra. Mm, To jest na tyle z odcinków. Trzymajcie się. Cześć.